Dzień dobry, Anna Maria Pilszak. Witam Państwa z mojej pracowni w Sanoku. Już w trakcie studiów rozpoczęłam pracę w Ośrodku Kultury, ale zanim się dostałam na studia, musiałam wyjechać z Sanoka, by dwa lata spędzić, ucząc się na Szerokiej szesnaście. I moimi pierwszymi nauczycielami była Dorota Martini, Michał Baca i świętej pamięci Stanisław Tabisz. To byli moi pierwsi nauczyciele. W Sanoku, kiedy ja pomyślałam, może akademia, może malarstwo, nie było nikogo, kto mógłby mi pomóc. Więc po powrocie do Sanoka, po studiach, rozpoczęłam pracę w Ośrodku Kultury i tu zaczęłam uczyć rysunku i malarstwa. Zaczęłam tego uczyć, by młodzież, której jest sporo w Sanoku i okolicach, która jest utalentowana, wrażliwa i nie wierzy w siebie, że może z takiego małego ośrodka dostać się na uczelnię w dużych miastach, na akademię czy do liceów, by oni nie musieli wyjechać, wyjeżdżać ze, ze swojego miasta i by mogli, ucząc się na miejscu, dostać się na studia. Nigdy nie liczyłam, jak wiele osób przewinęło się przez moje studio, przez moją pracownię, ponieważ tych osób rocznikowo była jedna, dwie, czasem pięć, czasem cztery, trzy. Różnie to bywało. Myślę, że około może ponad sto osób, ale dokładnie nie wiem, nigdy tego nie liczyłam. Dostają się na, do liceów i uczelni artystycznych, do liceów Lesko, Krosno, Rzeszów, Jarosław, Kraków, do uczelni Rzeszów, Lublin, Akademia w Warszawie, Łódź, Poznań, Wrocław i Kraków. Z osób, które nawet obecnie studiują w Krakowie, mogłabym wymienić Kasię Borek, Kingę Nowakowską, Magdę Zioło, Łukasza Pileckiego, Julię Śpiewak. W Warszawie uczy się Marcelina Ochała, a z wcześniejszych, no nie wymienię wszystkich, ale Miłosz Łuczyński, Agata Biskup, Paweł Marcinkowski, Jan Szczepkowski, Arkadiusz Andrejków, Ewa Kociuba, Monika Wroniak, Paulina Jaklik, Sonia Kujawa, Julia Futyma, Przemysław Liput, Inga Daszyk, która w zeszłym roku w wystawie zbiorowej brała udział właśnie w Domu Norymberskim, pokazywała swoje prace między innymi.
Zajęcia odbywają się klasycznie, żadnych no, <laughs> nowości tutaj nie powiem i odkrywczych rzeczy, ponieważ pracujemy nad studium martwej natury, postaci. Wychodzimy w, w plener do muzeum, do muzeum, żeby młodzież była świadoma, bo Muzeum w Sanoku jest bardzo interesujące, nie tylko Beksiński, ale wielu, wiele ciekawych postaci z historii sztuki polskiej i nie tylko. I wracając do zajęć, małymi krokami, bo pracuję z młodzieżą, mimo że jest to parę osób czy kilkanaście osób, to pracuję z młodzieżą indywidualnie, ponieważ każdy z nich ma inne możliwości, inne uzdolnienia, jest na innym jakby etapie czy rozwoju, czy świadomości nawet i umiejętności również. Więc małymi krokami z każdym z nich zaczynamy pracować nad obserwacją, nad wychodzeniem ze schematów, w które są wpuszczani. Jesteśmy wszyscy wpuszczani w schematy, więc obserwacja nad zjawiskiem, jakim jest czy martwa natura, czy postać w kontekście, czy pejzaż, i kompozycja, małe szkice, małe kroczki w rysunku, również no, przede wszystkim warsztat. I kiedy następuje ten moment większej świadomości i umiejętności już technicznie narysowania czy namalowania zjawiska, jakim jest martwa czy postać, wtedy jest duża szansa, że dostają się na uczelnie, wymarzone uczelnie. Pomagam im zrobić teczkę, dbamy o to, żeby również zainteresowania, które oni mają, czy to fotografia, czy teatr, czy ilustracja książkowa, czy projektowanie, czy multimedia, żeby były rozwijane przez nich. Dbam o to, staram się przynajmniej. I bywa, że jeszcze w czasie studiów odwiedzają mnie, czasem nawet pytają mnie o moje zdanie, co myślę o tym, co aktualnie robią. A że mam taką możliwość, to po studiach organizuję dla nich wystawę indywidualną w ich rodzinnym mieście. Dziękuję bardzo.